Witam serdecznie. Mam na imię Agata Rakwalska-Valicelli. Jestem psychologiem i psychoterapeutą strategicznym i od dwa tysiące dziesiątego roku pomagam pacjentom pozbyć się zaburzeń lękowych, depresji, natrętnych myśli i zaburzenia obsesyjno-kompulsywnego. Nagrałam, nagrałam to wideo właśnie dla osób, które są zainteresowane szkoleniami z terapii strategicznej, gdyż jest to innowacyjna, bardzo skuteczna, krótkoterminowa terapia strategiczna, która w dość krótkim czasie pozwala wyleczyć różnego rodzaju zaburzenia. Jako psychoterapeuta strategiczny od piętnastu lat uczę się i szkolę u profesora Giorgio Nardone w, w, w Arezzo we Włoszech, a od dwa tysiące dwudziestego roku już stacjonarnie pracuję w Warszawie. Wcześniej pracowałam, miałam centrum terapii w Modenie we Włoszech, a także od dwa tysiące jedenastego roku pracuję online z pacjentami, z Polakami z zagranicy, z Polski w różnych sytuacjach. Chciałam Was zaprosić na, na szkolenia, które zorganizowałam właśnie w, w kolejnym dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Po pierwszej jakby edycji szkoleń, które rozpoczęły się naprawdę na początku pandemii, ale przez które przebrnęliśmy razem z uczestnikami szkolenia, szkoleń stacjonarnych, postanowiłam otworzyć drugą edycję szkoleń, ponieważ dostaję kilka maili tygodniowo z zapytaniem, kiedy otwieram kolejne szkolenia. W takim razie pokrótce opowiem też, jak, jak to będzie wyglądało. To będą to szkolenia tylko stacjonarne, szkolenia w Warszawie. W sobotę, w jedną sobotę w miesiącu szkolenia będą się odbywały co dwa, trzy tygodnie, w sumie będzie ich sześć. Pierwsze szkolenie zapraszam, na pierwsze szkolenie zapraszam wszystkie osoby zainteresowane tym, żeby poznać w ogóle, jak wygląda terapia strategiczna, jak leczymy podstawowe zaburzenie, jakim jest, jakim są ataki paniki. Już piętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku w Warszawie odbędzie się szkolenie ośmiogodzinne na temat leczenia zaburzeń lękowych właśnie na przykładzie ataków paniki. Będą to podstawowe protokoły leczenia. Następne szkolenia będą się odbywały już od lutego, od dziewiętnastego lutego co trzy tygodnie, mniej więcej co trzy tygodnie z uwzględnieniem różnych świąt wielkanocnych. I to będzie pakiet pięciu szkoleń na temat zaburzeń lękowych. I powiemy w pierwszej kolejności o lęku uogólnionym i różnego rodzaju fobiach, czyli poznacie protokół leczenia lęku uogólnionego, protokół leczenia agorafobii, dysmorfofobii, różnego rodzaju monofobii i pokażę Wam, jak myśli terapeuta strategiczny, jakie narzędzie, jakie metody terapeutyczne stosuje, aby móc pomóc pacjentom i w jak najszybszym, najkrótszym czasie pomóc im ulżyć się w cierpieniu i rozwiązać problem. Kolejne szkolenie marcowe będzie na temat, jeżeli dobrze myślę, natrętnych myśli. Wszystkie informacje znajdziecie tutaj w, Tutaj właśnie sobie przygotowałam, zapomniałam Wam wyświetlić. Natrętne myśli, protokół leczenia w nurcie terapii strategicznej. Będziemy tutaj mieć cztery protokoły leczenia, w zależności od tego, jak pacjent radzi sobie z tymi myślami, czy to są natrętne myśli, myśli obsesyjne, myśli, ruminacje, czy jakieś błędne pytania. I to powoduje, że, że później właśnie problem się pogłębia. Kolejne w pakiecie pięciu szkoleń, tej drugiej edycji będzie kolejny, czyli po, po lęku uogólnionym, fobiach, po natrętnych myślach będzie dzień poświęcony hipochondrii i zaburzeniom psychosomatycznym. Tam też poznacie przede wszystkim dwa główne takie protokoły leczenia i tego, jak podejść do pacjenta, który cierpi na różnego rodzaju problemy psychosomatyczne, czy są to właśnie na przykład migreny, bóle brzucha, problemy z oddychaniem, z przełykaniem. To wszystkie, o tym wszystkim będziemy mówić. Jedno z najlepszych szkoleń, najbardziej obleganych, bo wiem, że coraz więcej pacjentów ma taki problem, to jest zaburzenia obsesyjno-kompulsywne, natręctwa, tiki, rytuały. Będziemy podchodzić do protokołów, do różnego rodzaju, do, do przynajmniej pięciu protokołów leczenia, w zależności od tego, jakie rytuały przejawia pacjent. I ostatnie szkolenie będzie na temat fobii społecznej, szeroko rozumianej fobii społecznej i paranoi, gdzie jakby już więcej porozmawiam na temat lęku przed odrzuceniem, lęku przed krytykiem, lęku, lęku przed jakby konfliktem, lęku przed wystąpieniami publicznymi i tak zwanej osobowości paranoicznej, czyli takiego przekonania, że jesteśmy śledzeni, obserwowani i to powoduje, że my się uni- że my unikamy takich sytuacji społecznych. Także w sumie te sześć szkoleń, poczynając od piętnastego stycznia, kończąc na piętnastego maja, to są sześć sobót w ciągu tych pięciu miesięcy, pozwoli Wam zdobyć konkretne, jasne i um, praktyczne narzędzia, które będziecie mogli zastosować od już następnego dnia. Między jednym spotkaniem a drugim będę Was prosiła po prostu o zastosowanie tych metod w Waszej praktyce i każde kolejne szkolenie rozpoczniemy od takiego właśnie podsumowania tego, o czym rozmawialiśmy, od, od tego, jakie efekty przyniosło u Was zastosowanie tej techniki, danej techniki terapeutycznej. Praca terapeuty strategicznego to nie tylko techniki, protokoły leczenia, ale także taki pakiet narzędzi. Wśród tych narzędzi jest przede wszystkim komunikacja. Porozmawiamy na jednym ze szkoleń, porozmawiamy właśnie o pięciu aksjomatach komunikacji Paula Watzlawika i o tego, jak możemy zastosować je w, w, w terapii. Porozmawiamy przede wszystkim też o dialogu strategicznym, który jest jednym z najskuteczniejszych metod, znaczy narzędzi w komunikacji. Polega on na odpowiednim zadawaniu pytań, I różni się on bardzo dużo od dialogu motywacyjnego. Ja nie motywuję, terapeuta nie motywuje pacjentów. Terapeuta tworzy sytuację, w którym pacjenta, pacjent sam się zmotywuje do, do terapii, do wprowadzenia zmian we własnym życiu. Będzie mówić także o czterech fazach terapii w, w nurcie terapii strategicznej, o różnego rodzaju oporach, jakie pacjent może stosować jako pacjent właśnie. Będę mówiła także o mm, jeszcze jednej rzeczy bardzo ważnej, relacji. Budowaniu relacji z dzieckiem, młodzieżą, czy nastolatkiem, czy z dorosłym, ale budowanie relacji, które nie odpowiada się, nie odpowiada się tylko na empatii i na byciu sympatycznym, bo terapeuta nie musi być super sympatyczny, ma mu, ale jego rolą jest to, żeby wprowadzić zmianę w życie pacjenta, żeby tak zbudować relację, aby pacjent jakby sam chciał wprowadzić zmianę. I to jest chyba najtrudniejszy element, dlatego że w, w terapii strategicznej stosujemy relację, która jest dopasowana do problemu pacjenta. Inaczej rozmawiamy i na inną relację buduję z pacjentem depresyjnym, z pacjentem paranoicznym czy z pacjentem z zaburzeniem obsesyjno-kompulsywnym. Innego języka używam z pacjentem z dzieckiem, tak, z nastolatkiem czy z dorosłym, chociaż od razu uprzedzam, że w terapii strategicznej stosujemy terapię pośrednią, czyli ja bezpośrednio jako terapeuta strategiczny nie widzę pacjentów, młodych pacjentów do około dziesiątego dwunastego roku życia, tylko pracuję z rodzicami, którzy stają się koterapeutami, którzy stają się terapeutami własnego dziecka i poprzez naszą terapię właśnie z rodzicami daję im strategie, które stosują oni w, w codziennym życiu, bo terapia to nie jest tylko godzinne spotkanie, ale tylko to właśnie to wszystko, co pacjent zrobi między jednym spotkaniem a drugim. Dlatego, że jeżeli jesteście zainteresowani tego rodzaju szko- szkoleniem, to możecie napisać do mnie maila, możecie wejść bezpośrednio na, na stronę terapii strategicznej, terapia strategiczna kropka p l, gdzie znajdziecie w zakładce szkolenia wszelkie informacje na temat tych szkoleń, dat. Szkolenie odbywa się na pewno stacjonarnie, więc jeżeli będą obostrzenia państwowe, to szkolenie będzie przeniesione na datę, która będzie można zrealizować stacjonarnie. Szkolenie jest dla osób zaszczepionych i podczas pierwszego spotkania będę prosiła o pokazanie certyfikatu szczepienia. Szczepienie, szkolenie ośmiogodzinne obejmuje dwie przerwy kawowe, w których ja jako organizator oferuję kawę i ciastka i jakieś może zdrowe przekąski, plus godzinne, godzina przerwy na obiad już we własnym zakresie. Szkolenie będzie odbywało się w sali Stacja Wiedzy na Woli. To jest miejsce, gdzie będzie można zaparkować, gdzie łatwo dojechać Uberem, gdzie mm, można także przyjechać dość łatwo z, z dworca centralnego czy zachodniego. Jeżeli macie pytania, to proszę Was tutaj o maila na info małpa agata kwaska kropka com albo info małpa terapia strategiczna kropka p l.
Także na mojej głównej stronie w sklepie możecie znaleźć darmowego e-booka, który jest przewodnikiem po terapii strategicznej. Tam znajdziecie, znajdziecie też szczegółowe opisy tego, jak pracuje terapeuta strategiczny, czego potrzebują pacjenci w naszym dwudziestym pierwszym wieku. Uważam, że ta terapia jest naprawdę znaczy skuteczna, to ja wiem i moi pacjenci, którzy wystawiają mi opinię, ale mam wrażenie, że w czasach pandemii i w czasach tego, że większość pacjentów pracuje online, znaczy pacjentów, terapeutów też pracuje online albo w sposób hybrydowy, musimy dostosować narzędzia terapeutyczne do, do zmieniających się realiów zewnętrznych. I ja jako terapeuta strategiczny, który, który tak naprawdę rozpoczął pracę online już dziesięć lat temu i wszyscy patrzyli na mnie tak dość mało poważnie, jeżeli prowadziłam tą, ten rodzaj pomocy. Natomiast mam dziesięcioletnie doświadczenie w terapii online i myślę, że to się liczy. Chętnie podzielę się także moją wiedzą podczas szkoleń. Także czekam na Was, czekam na Wasze pytania. Pamiętajcie, że te szkolenia odbywają się w takich małych grupach do maksimum dziesięciu do dwunastu osób. Też zaznaczam, że to szkolenie, te szkolenia zostaną otwarte w momencie, kiedy zapisze się minimum cztery osoby na to szkolenie, żeby można było podyskutować i wreszcie spotkać się, jak to mówili uczestnicy pierwszej edycji szkolenia, normalnie stacjonarnie, wyjść z domu, wyjechać do Warszawy, przejść się po mieście, pójść na dobre szkolenie, zjeść coś dobrego, porozmawiać z innymi terapeutami, nie tylko przez ekran, bo przez szkolenie online, ale właśnie poprzez zwykłe spotkanie i rozmowę, oczywiście w bezpiecznych warunkach, z uwzględnieniem wszystkich obostrzeń sanitarnych. Czekam na Was, czekam na Wasze pytania, czekam na Wasze zamówienia. Pamiętajcie, że szkolenie odbywa się już niedługo, więc nie zwlekajcie, jeżeli macie jakiekolwiek obiekcje czy pytania, to chętnie na nie odpowiem. Pozdrawiam.